Moi kochani, witajcie serdecznie w mojej kuchni. Dziś przygotowałam przepyszne ciasto bez pieczenia. Na spodzie widzimy ciasteczka kruche, zblendowane z masełkiem. Później mamy serniczek z białego sera z dodatkiem bitej śmietany i kawałków czekolady. I na wierzchu, skoro sezon truskawkowy w pełni, mamy truskawki świeże i galaretka truskawkowa. Przepyszne ciasto, szybko się to przygotowywuje. Teraz na niedzielę, na Boże Ciało tym bardziej. Zapraszam serdecznie do oglądania mojego filmu i wypróbowania przepisu. Do przygotowania naszego ciasta potrzebuję, kochani, twaróg. Jeden cały taki kilogramowy twaróg sernikowy. Tutaj jest około sześćdziesiąt gram truskawek obranych bez szypułek, świeżych. Śmietanka trzydziestka. Tutaj jest to prawda pół litra, ale ja wezmę około dwieście pięćdziesiąt do trzystu mililitrów. Pół kostki masełka prawdziwego, pięć łyżek cukru pudru. Mam tutaj około czterdzieści deko ciastek kruchych, takich maślanych, pysznych. Jedna czekolada gorzka, może być mleczna, jak nie lubicie gorzkiej. Śmietanfix, trzy galaretki truskawkowe i żelatynę. Żelatynę wykorzystam najprawdopodobniej pięć łyżeczek, ale jeszcze się zastanowię, czy to nie będzie za mało. Moi kochani, tyle składników, wychodzi nam pyszne ciasto. Ja moje ciasto przygotuję w tortownicy o średnicy trzydziestu centymetrów. Zaczynamy od spodu. W takim razie przerzucę sobie ja do Thermomixa, ale możecie to zrobić również w blenderze, możecie to zrobić za pomocą wałka. Ugnieść sobie te wszystkie ciasteczka na gładką, słuchajcie, taką masę, żeby to się wszystko pięknie rozdrobniło. Działamy. Tutaj co prawda ustawiłam trzydzieści sekund, ale chyba to będzie za dużo. I już. Otwieramy, zobaczymy, jak to nam wyszło. Tu gdzieś mi się ubrudził ten, ten Thermomix. Zobaczcie, jaka świetna konsystencja ciasteczek. Od razu do tego dodaję masełko i Thermomix mi to yy, połączę razem z masłem. Tylko może ja sobie to masełko troszeczkę rozdrobnię, żeby nie miał aż tak ciężko. Zamykamy i łączymy. Ja wcześniej, jak nie miałam Thermomixa, ja to ręcznie wyrabiałam, ugniatałam.
Zobaczmy, czy to wystarczy i czy to się połączyło. Te moje ciasteczka z masłem. Oczywiście, że tak. Zobaczcie, wyszła taka, taka lekka pulpa, czyli masełko z kruchymi ciasteczkami. Zaraz to wyłożę na moją tortownicę i ładnie uformuję płaski placek. Przekładamy. Fajnie to wygląda, zobaczcie, jak piasek. Przepięknie pachnie. Ter- Termomix czysty, misa czysta. Rozłożymy sobie to równomiernie i ja e, delikatnie to uklepę, kochani, żeby to się później ładnie dało kroić. Będziemy mieli spód. Jak się patrzy. Super jest ten wałeczek. I jeśli byście byli zainteresowani takim wałeczkiem, widziałam go w Mrówce, w P S B Mrówka, na stoisku z narzędziami właśnie takimi kuchennymi, miskami i różnymi tam gadżetami do kuchni. Nie wiem, kosztował chyba sześć dziewięćdziesiąt, z tego co pamiętam, bo ja już go mam co najmniej dwa lata. Świetnie, zobaczcie, jak to ekstra wygląda. Mamy spód gotowy bez pieczenia. Włożę go teraz do lodówki, a zajmę się warstwą serową. Moi drodzy, włożyłam do lodówki tortownicę ze spodem. Włączyłam teraz czajnik. Będę rozpuszczać żelatynę. Do tego użyję miseczki żelatyny. Nie wiem, jak wy robicie, ale ja, ja kochani, zalewam wrzątkiem żelatynę i czekam, aż nasiąknie i dopiero wtedy mieszam do całkowitego rozpuszcz- rozpuszczenia. Tak jak mówiłam, pięć łyżeczek, mamy trzy, mamy cztery i mamy pięć. Idealnie całe to opakowanie, ono już było używane, więc nie było pełne. Może jeszcze odrobinkę. Czy ja mam jeszcze żelatynę? Mam. Mam, moi kochani, całe opakowanie, więc tu mi troszeczkę brakło, pół łyżeczki dołożymy. Super. Żelatyna gotowa, woda mi się prawie zagotowała. Zaraz Wam pokażę, ile tej wody nalewam.
Tyle. Moi kochani, ja myślę, że to jest jedna trzecia szklanki wody. I teraz nie ruszamy tego, zostawiamy, niech się namoczy, bo tak to niepotrzebnie osiądzie nam na brzegach miseczki. Żelatyna się namacza, wzięłam gorzką czekoladę, rozdrobnimy sobie ją tak, aby nam powstał później sernik stracciatella. Do tego zużyjemy całą czekoladę. O, jaka śliczna, zobaczcie, z pięknymi napisami. No ale nic, dzisiaj do ciasta, nie do jedzenia, więc ruszymy. Tutaj pisze siedemdziesiąt pięć procent kakao, więc ona jest naprawdę gorzko-gorzka. Zamykamy i mielimy. Było mega głośno, bo czekolada twarda. Zobaczmy, czy to już jest wystarczające. Może jeszcze odrobinę. Myślę, że wystarczy. Tak, aby te drobinki czekolady były wyczuwalne w serniczku, będzie ok. Przesypujemy naszą czekoladę zmieloną. Odstawiamy. I teraz zajmiemy się galaretkami. Trzy galaretki truskawkowe. Roz-, rozpuszczamy w czterech szklankach wody gorącej.
I jak się to stało, że wody brakło, nastawiamy czajnik. I kochani, mieszamy nasze galaretki do całkowitego rozpuszczenia i do wystudzenia. Odłożymy, nie wiem, w jakieś chłodne miejsce, może na płytki podłogowe. Ja nie mam ogrzewania podłogowego, więc one są lodowate. I żelatynkę prawie już rozpuściłam. Zostawię do wystudzenia, ale też żeby się nie zsiadła za bardzo. I bierzemy się za masę serową. Dobrze, bierzemy się w takim razie za ubicie naszego, naszego sernika. Najpierw ubijemy śmietanę trzydziestkę. Pamiętajcie, około dwieście pięćdziesiąt do trzystu mililitrów. Czy to będzie już? Jeszcze odrobinkę. Do tej śmietany dodam śmietanfix, śmietanex, nie ma znaczenia. I cukier puder, pięć łyżeczek, pięć łyżek, przepraszam, pięć łyżek. Miksujemy. Śmietanka ubita, przełożę ją, słuchajcie, do innego naczynia, potrze-, ponieważ potrzebuję misy miksera do y, ubicia. Przekładamy całe wiadro sera do miksera. Zobaczcie, nieumytego ze śmietany, bo to też nie przeszkadza. Przemiksujemy. Dodajemy czekoladę i bitą śmietanę.
Na końcu żelatynę. A tak wygląda nasz sernik stracciatella z czekoladą. Wyciągamy, wykładamy na wierzch naszego spodu i włożymy do lodówki, aby zastygł, żeby ta żelatyna yy, zaczęła działać i serniczek nam się zsiadł.
Ma.
Co, córeczko?
A mogę to ciasta?
Którego ciasta? Możesz spróbować, zobacz, spróbuj, czy Ci smakuje.
Na taką grubość czy jeszcze?
Jeszcze. Tak przygotowane ciasto wkładam do lodówki, niech zacznie tężeć.
Dobre to.
Truskaweczki umyłam, odsączyłam na papierze, na ręczniku papierowym. Tutaj mam wyjęty serniczek, zobaczcie, pięknie się zsiadł. Bierzemy nożyka i kroimy nasze truskawki. I jak chcecie, możecie truskawki kłaść w całości, w połóweczki, w plastereczki, jak Wam się tylko podoba. Ja może dzisiaj położę plasterki.
Moi drodzy, ułożyłam truskawki, zobaczcie, na serniczku. Czekają tylko do zalania galaretką. Wkładam do lodówki i czekam na moją galaretkę. Nie wiem, czy już, czy jeszcze, może jeszcze odrobinkę. Ona już jest zimna, ale jeszcze nie tężejąca. Kochani, tak wygląda sernik na spodzie niepieczonym z ciasteczek. Tutaj mamy warstwę, em, mamy tutaj warstwę sernika z bitą śmietaną, sera białego i y, kawałkami czekolady gorzkiej osiemdziesięcioprocentowej. Y, na wierzchu galaretka truskawkowa i truskawki świeże. Super ciasto. Moi kochani, polecam serdecznie. Y, szybko do przygotowania, bardzo smaczne. Y, fajna, wyczuwalna goryczka czekolady. Do tego słodka galaretka i truskawki.